Witam Was wszystkich serdecznie w pomroczności jasnej. Żeby ktoś mi tutaj nie przeszkodził, dobrze? To nagranie, które dzisiaj teraz widzicie, czyli u Was jest godzina 12, bo w dniu dzisiejszym, czyli dzisiejszego wieczoru odpalę go, żebyście jutro go mogli zobaczyć, gdy ja będę na moim wernisażu zorganizowanym przez Rafała razem z ludźmi i razem z Fundacją imienia Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego w Koninie. Więc to nagranie, które oglądacie, jest nagrane wieczór wcześniej. Wieczór wcześniej, a będzie to nagranie nie o sztuce, bo jest za mną, już widzicie, nic nie ma za mną. Przyjechał dzisiaj Rafał swoim pięknym samochodem i zabrał wszystko. Zabrał sztalugi, zabrał wszystko. Ja dzisiaj mam święty spokój. Nie muszę nic na jutro przygotowywać. Jadę jako gość. Mam tylko się ubrać, zapakować do samochodu i kulturalnie zajechać. Co niniejszym, jeżeli to oglądacie, to znaczy, że już jestem w Koninie. Chociaż różnie to może być. Mogę nie dotrzeć do Konina, a wy będziecie oglądać o 12 to nagranie. Pierwszomajowe. Ja nie zwróciłem uwagi w momencie, jak szukałem adresu do Konina, do Rafała, okazało się, że jest to Aleja 1 Maja. Aleja 1 Maja i w dniu 1 maja w rocznicę otwarcia mojej firmy obuwniczej i robię swój wernisaż. Zupełny zbieg okoliczności. Gdyby to, myślę, że zobaczy to Eter i Eter pewnie wywnioskuje, jakaż to cyfra z tego wyskoczy i co z tego 1 maja się nam tutaj w przyszłości rozwinie. Także Eterek, jak to oglądasz, to wyprorokuj mi tutaj coś. Niestety Eterka nie będzie. Eterek zadzwonił do mnie, że nie dotrze niestety. Eter sprzedał swoje włości, sprzedał swój dom, sprzedał ziemię i Eterek z rodziną emigruje za granicę. Także tak się to wszystko potoczyło. Mimo iż moje zdanie na temat wojny i powodzi jest zupełnie inne niż Etera, mówię, że w Polsce będzie najbezpieczniej ze wszystkich krajów, jakie sobie można wyobrazić. Tak mówił ojciec na rozmowach. Więc ja się stąd nie ewakuuję, nie sprzedaję moich włości, nie zostawiam moich przyjaciół, znajomych i was tutaj przed monitorami. Nie uciekam, nie uciekam. A jak będzie, to zobaczymy, czy będę musiał przyjąć Etera, posilić go jakąś kiełbasą czy czymkolwiek. On już tutaj, Eter mam przyszykowane dla ciebie, jakbyś wracał po nieudanych twoich wojażach. Ale to wszystko przed nami. Ja teraz oczywiście żartuję, bo to są zbyt poważne rzeczy. Mój nos, moje powonienie mówi, że będzie tutaj bardzo dobrze i że nie mamy co się tutaj obawiać.
Mam przygotowane, bo chciałem Wam pokazać tak. Tu są skwarki, to są wytopione skwarki w słoiczku. Jak na gorąco je wytopicie, to one się zassają same, nie trzeba ich tyndalizować, nie trzeba z nimi nic zrobić. One starczają na kilka miesięcy, mogą sobie w lodówce spokojnie stać. Na tym można smażyć jajecznicę czy żółtkownicę, jak kto woli. Powiedziałem Wam o takim fajnym sposobie, który nauczyła mnie Zuzia Rzepecka na drugim turnusie Akademii Zdrowia, zorganizowanym przez Rafała i jego ludzi. Rewelacyjny sposób, to co Wam jeszcze raz przypomnę i dla tych, którzy jesteście tu po raz pierwsi. Liczymy na dłoni. Jak nie umiemy liczyć na kalkulatorze, nie znamy tabel z książek pana doktora, w przybliżeniu możemy się zbliżyć do żywienia optymalnego. Jedno całe jajko. I to jest na cały dzień, na całą dobę. Jedno całe jajko. 4 żółteczka. I ilość mięsa, które zjadamy, to jest ten środek dłoni bez paluszków. Czyli tyle, co ta 120-gramowa kiełbaska. To jest to mięsko, które nam tutaj idzie. Do tego warzywa, bo jemy warzywa. Tyle, co się zmieści w dwóch dłoniach. Mogą być na parze, mogą być surowe, mogą być ugotowane albo usmażone. Jak kto woli. Tu są warzywa. I tyle owoców, ile zmieści się na płasko w jednej dłoni. Najlepiej, jeżeli są to typu ostrężyna, jagoda, może być to troszkę truskawek. Koniec wszystkiego. A, i do tego tłuszczu. Tłuszczu do woli. Jeżeli na początku ktoś nie lubi tłuszczu, nie ma ciągotki do tłuszczu i chciałby zrzucać swoją wagę, to wtedy tłuszczu prawie nie musi, może tylko tego masełka dodać do smaku, dlatego że w tych żółtkach jest proporcja mniej więcej 1 do 2 i w tym mięsie no nawet mniej, czyli proporcja w sumie globalnie bez dodawania tłuszczu wyjdzie jak 1 do białka, do tłuszczu, jak 1,5, 1 do 1,5 i albo 1, 1,8. Mniej więcej z takiego wyjdzie. Jak doda sobie tłuszczu, czy do tych jajek, do tych żółtek i tego jednego jajka podczas smażenia, łyżkę, dwie, ale na te jajka może dodać nawet pół kostki masła. No to wtedy automatycznie proporcja mu się zwiększy, musiałby sobie to przeliczyć. Więc tłuszczu tyle, ile ma ochotę do całego tego mięsa, tych żółteczek, tego jednego jajeczka, tych warzywek, które tutaj je. Te warzywa może udusić w tłuszczu. Także to jest taki bardzo ogólny i powiem Wam wcale nie taki zły sposób, bo lepiej zrobić to tym sposobem i zbliżyć się do żywienia optymalnego bardzo blisko, niż popełniać błędy kardynalne, jakie ja osobiście robiłem.
To są takie wypadowe, takie na przejazd. My z żoną, ja będę miał ze sobą jutro, mam takie zapakowane, dziś będą w lodówce, bo to wędzenie kiełbasy, które wczoraj uskuteczniałem. Biorę sobie to na drogę, bierzemy z żoną. Być może nie będziemy mieli nawet ochoty tego zjeść, ale gdyby nas zassało. To Wam pokazałem, to jak topić, tak jak topić słoninę, zwykłą słoninę kroicie w kostkę, wytapiacie to na patelni. Tłuszcz ten, który się Wam, ten biały tłuszcz, który ten przeźroczysty, wlewacie do innych słoików, a skwarki zostawiacie i wkładacie do słoika, lekko ugniatacie pod spodem, zakręcacie na gorąco i taki zassany słoik. Ten jest akurat z bezpiecznikiem. Jak widzicie, jak jest ten bezpiecznik wklęśnięty, to znaczy, że jest to zassane hermetycznie, jest tam pod ciśnieniem, jest to wszystko nadające się do spożycia. Co dalej? Kawy już nie piję, ale jest coś innego w kocurze. Miało być jeszcze o sztuce, bo ta wystawa moja jutrzejsza, czyli dzisiejsza, gdy oglądacie, ja jestem już pewnie po przemówieniu o tej porze, pewnie będę musiał parę słów powiedzieć. Będzie pan Tomasz Kwaśniewski, z tego co wiem. Będzie kilka osób z moich znajomych. Wiem, że wszystkie bilety zostały bardzo szybko, no, wszystkie wyczerpane. To wiem od Rafała. Chcę się Wam jeszcze... O sztuce to jeszcze na tym drugim moim kanale będę mówił, bo trzeba. Bo trzeba mówić, żeby ludzie... A to Wam powiem dlaczego. Sztuka jest bardzo ważna. Ona poszerza nam patrzenie na świat. To jest bardzo ważne. Jako można to nawet odbierać kontakt ze sztuką jako forma pewnej gimnastyki dla mózgu, do nauki patrzenia na pewne sytuacje, na pewne sprawy. To się bardzo przydaje. To się bardzo przydaje. Dziś przyszło, odebrałem Brentą Żywoty Państwa Wolnych. To jest książka rekomendowana przez pana doktora. Zobaczcie, jakie wydanie. To kosztowało grosze. Ludzie się pozbywają takich po prostu cudeniek. Zobaczcie, tłoczony bok. Wydanie cudo. Już troszkę może przyszarzałe, bo tego nigdy nie czytał, nie otwierana pewnie była. Jakby wyszła prosto z drukarni, tylko z patyną czasu, z lekkim zakurzeniem tutaj. Po prostu jak się z tą książkę bierze, i to nie jest wydanie komputerowe, gdzie skład komputerowy został zrobiony, a potem maszyny nie drukarskie, tylko drukareczki, te, które teraz są do drukowania książek.
Nie ma tej czcionki, nie ma tej sztancy, nie ma odbicia, nie ma tych składów, gdzie każda literka była przygotowywana wcześniej, poszła na maszynę drukarską, gdzie każda strona była wyciskana farbą drukarską, jeszcze ciśnienie do tego było. Ten świat już się skończył. Tego już nie ma. A to jeszcze takie cudeńka można po prostu spotkać, zainteresować się tym, zanim trafi to na makulaturę i na przemiał. Chcę Wam jeszcze przeczytać, bo dzisiaj jest o jedzeniu tutaj. Nie ma w tle sztuki, tak jak Wam mówię, dlatego tutaj ustawiłem te moje filodendrony. W końcu, po wielu próbach, te filodendrony pracują, rosną. O, proszę, jeszcze woda z nich tutaj kapie. Ale to Wam niektórym opowiem, jeżeli ktoś będzie chciał, jak to hodować, bo już teraz wiem, co z nimi robić, gdzie popełniałem błąd, że one żółkły, że wszystkie umierały u mnie. Próbowałem 4 podejścia, to jest piąte moje podejście. Te idą jak wściekłe, po prostu one mnie lubią. Trzeba do nich czasami przemówić, czasem je trzeba po prostu, wiecie, po szewsku nawet potraktować i one słuchają, wtedy one żyją. Dzisiejszy cytat będzie z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego i pana doktora Jana Kwaśniewskiego, Tłuste życie. Mam taką nadzieję, że będzie ona wznowiona i będzie wznowiona w lepszym wydaniu niż to rozsypujące się, rozklejające się. Część książek pana doktora jest wydana w sposób taki, no, słaby. To klejenie niestety nie wytrzymuje próby czasu. Są to książki, które powinny być wydane w formie ponadczasowej. Tak jak te na przykład za mną tutaj, które widzicie, ten zestaw książkowy, który Wam tyle razy pokazywałem. To specjalnie tak, żeby zareklamować dla tych, którzy jesteście po raz pierwszy. Pod moim filmem będą linki do dwóch książek, pana doktora Jana Kwaśniewskiego i pana Tomasza. Tak samo jak będzie link do fundacji imienia lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego. Również będzie link dla wszystkich chętnych, którzy chcieliby jakiś swój grosz przekazać na tą fundację, której jedynym prezesem jest pan Tomasz Kwaśniewski. Dlatego jestem pewny, że te pieniądze nie zostaną zaprzepaszczone, nie zostaną zmarnowane, tylko pójdą na coś naprawdę słusznego i wspaniałego. Tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Czytam ze strony 73, bo to jest o jedzeniu. Tak jak Wam pokazałem naukę na paluszkach, jak liczyć, jak jeść mniej więcej, to dla tych wszystkich, którzy dotrwali tutaj do tej 11 minuty czy 12, przeczytam Wam, jak jadał pan doktor Jan Kwaśniewski. Czym się żywił? Tu jest jego repertuar, którym żywił się przez lata i wcale nie musimy zbytnio tego repertuaru zmieniać. Możemy go dostosować, tak jak Wam powiedziałem, na tej rączce jednej, plus to, plus to. To co cofnijcie sobie, jak nie pamiętacie, na początek nagrania, a ja Wam przeczytam, czym żywił się pan doktor Jan Kwaśniewski.
I będziecie mogli po prostu kopiuj, wklej. Usłyszycie, zapamiętacie, wdrożycie w swoje życie. A w tym czasie, jak będziecie mieć to wdrożone, będziecie sobie czytać książki pana doktora Kwaśniewskiego i pana Tomasza. Będziecie się zapoznawać, będziecie poznawać tajniki przeliczenia, będziecie poznawać tabele, a równocześnie już będziecie jeść w sposób praktycznie prawidłowy. Na pewno lepszy niż ja jadałem przez lata, bo moje urojenie wielkości, moja urojona wielkość, gdzie wydawało mi się, że jestem tak mądry, tak doskonały, tak się na wszystkim znam, to co to jest jakieś tam jedzenie. I popełniałem kardynalne błędy. Wy tego nie róbcie. Pamiętajcie, że nie wolno rezygnować z węglowodanów. Węglowodanów po przebudowie jemy tyle samo, co białka, co najlepszego białka, a jeżeli jest to białko z żółtek jaj kurzych i podrobów, nawet tych węglowodanów musimy zjeść więcej. Pan doktor o tym wyraźnie pisze. Trzeba tylko przeczytać ze zrozumieniem. Podałem wam, ile tych węglowodanów powinno być. To, co pan Tomasz napisał w swojej książce, którą tutaj widzicie za mną, jest tam podane wyraźnie. Ma być ich tyle dobowo, aby nie było w moczu ciał ketonowych. To jest to minimum. Natomiast maksymalnie tyle, żeby po jednym, dwóch, trzech dniach nie przytyć na wadze. To jest górna granica dla naszego organizmu. To jest proste. Węglowodany mogą być w różnej formie, w jakiej sobie chcecie. Czy to jest cukier z cukierniczki, czy to są kartofle, czy to są owoce, czy to są owoce, kartofle i cukier z cukierniczki, czy warzywa, czy sam tylko kartofel, czy tam marchewka z kartoflem, marchewka z groszkiem i pietruszką zieloną. No, pietruszki nie liczymy. Nie ma to znaczenia, mają być węglowodany. I w okolicach tych 50 gram tych węglowodanów dostarczać po prostu należy. Jak dostarczymy ich 30 gramów dobowo, jest ok, nic się nie dzieje. Dostarczymy ich 60 gramów, też będzie ok. Ale zobaczcie tylko, sprawdźcie sobie na początku, żeby wyczuć to przez ciała te ketonowe, żeby w moczu ich nie było. To są te paski Ketodiastic. Teraz czytam, co pan doktor jadł, czym się żywił. Pan doktor pisze tak. Żywię się w sposób optymalny od blisko 30 lat, więc mój organizm jest dobrze przystosowany do tego żywienia. Nie musi zużywać białka i energii na przebudowę organizmu i walkę z chorobami, jak to przeważnie bywa u tych, którzy dopiero rozpoczynają tę dietę. Dlatego zjadam mało. Od siebie dodam, że ja też teraz zjadam mało. No, teraz pakowałem kiełbasę do tych worków i jeszcze do innych, no to ten zapach po prostu zniewala. Moje odruchy niestety, przepraszam, ale i tak ta waga jest całkiem niezła.
I czytam dalej, co pan doktor pisze. Na śniadanie, uwaga, na śniadanie zjadam zwykle omlet z jednego białka i 4 żółtek usmażony na około 100 gramów masła. Czyli co jest? Jedno jajko całe i trzy żółtka, inaczej mówiąc. Czyli mamy do czynienia z jednym jajkiem całym i raz, dwa, trzema żółtkami. Jedno nam zostaje jeszcze na potem, na kolację, nie? To mamy jedno, to jest omlet. I do tego pan doktor daje jedno całe jajko, 3 żółtka, przypominam. I do tego idzie pół kostki masła. Pan doktor, ale już po przebudowie, gdy już jego organizm jest wyrównany, nie ma żadnych defektów, nie ma usterek, nie ma chorób, wszystko jest pozbyte. Organizm już się nie przebudowuje. Jest optymalny. Co dalej? Ktoś powie sporo masła. Tak, sporo masła. To jest 82 grama tłuszczu do tego omleta, nie? Do tego, co podałem wam, co pan doktor je. I co dalej? Nie musi zużywać, jak to przeważnie bywa u tych, którzy dopiero rozpoczynają dietę. Dlaczego? Dlatego zjadam mało. Na śniadanie zjadam zwykle omlet z jednego białka, 4 uszpa, to jest to, co czytałem, przepraszam. Czyli jeszcze raz. Na śniadanie zjadam zwykle omlet z jednego białka i 4 żółtek usmażony na około 100 gramach masła. Do tego omleta pan doktor dodaje 2 3 łyżeczki niesłodzonych powideł śliwkowych. To jest cukier. Znaczenie jest drugorzędne jaki. Ma być cukier, mają być węglowodany. 2 3 łyżeczki powideł śliwkowych, niesłodzonych. To będzie mniej więcej ile? Jeżeli to będzie 3 łyżeczki, to będzie w granicach 10 gramów węglowodanów. Mniej więcej tak na oko, jak ja to szacuję w tym momencie. I co dalej? Lub bardzo nisko słodzonego dżemu z wiśni. No to też będzie w granicach 10, może 12 gramów z wiśni, jeżeli nisko słodzony. Czyli załóżmy, że do tego omleta macie 10 gramów węglowodanów. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jakbyście nie mieli dżemu takiego czy takiego, to możecie posłodzić to dwoma łyżeczkami cukru płaskimi szczypniętymi, po 5 gramów. Jak dacie jedną łyżeczkę, też wystarczy. Jakie to proste? Już macie pierwszy strzał na początek waszego pięknego dnia. I teraz tak. Czasem pan doktor na śniadanie, czasem 2 jajka sadzone na boczku, czyli pan doktor zamiast jednego całego dodaje 2 całe jajka sadzone, czyli 2 kciuki. A 2 kciuki, czyli białka w tych dwóch kciukach, w dwóch całych jajkach, to jest tyle białka, co w 4 żółtkach. Przypomnijcie sobie, jak mówię, jak się to liczy. 2 całe jajka, czyli 2 kciuki, to jest tyle samo, co 4 żółtka. Tyle białka, ale mniej tłuszczu. Przy całych jajkach mamy mniej tłuszczu. Bo w żółtkach tłuszcz do białka jest, pamiętacie jak w proporcji? Przypomnijcie sobie.
1 do 2. Jedna część białka i dwie części tłuszczu. Przy żółtkach. Przy jajku? Nie, przy jajku jest 1 do 1. W jajku jest tyle samo białka, co tłuszczu. 1 do 1, czyli to trzeba do jajka całego uzupełnić tłuszczem. To tylko tak przypominam, ale żeby wam nie pomylić, to co pan doktor tutaj jasno, wyraźnie pisze, pan doktor zjada dwa sadzone jajka na boczku, czyli boczek na plasterki, usmażony z dwóch stron, na to dwa sadzone jajka. I jeden placek serowo-jajeczny z przepisów. Według przepisu z mojej książki. I to jest ten placek serowo-jajeczny z masłem, pan doktor pisze. To już wiecie, macie alternatywne śniadanie, nie? Ale powiedzmy, że wybieracie omlet i lecicie na tym omlecie, zanim nauczycie się liczyć. Co dalej? Na obiad. Co pan doktor na obiad zjada? Obiad zawsze jednodaniowy, czyli zupy tam nie ma, więc wylatuje wam jakakolwiek zupa. Macie sprawę rozwiązaną. Co na ten obiad? Prosty, nie? Najczęściej jest to kotlet z karkówki, panierowany w jajku. Kotlet z karkówki, jak on będzie taki, jak on będzie ciut większy, nic się nie dzieje. Na początku przy przebudowie niech on będzie ciut większy, niech on będzie mniej więcej jak taka większa łapa. Potem on będzie zwykłą dłonią. Możecie sobie zważyć mniej więcej, nie? Tego, jeżeli weźmiecie kotlet z karkówki ważący 100 gramów mniej więcej, to będziecie wiedzieli, że to jest 15-17 gramów białka w tym. Tak jak w kiełbasie, w ogóle w mięsie, tak szacunkowo w przybliżeniu 100 gramów mięcha to jest 15-17 gramów białka. Jeżeli są to podroby typu wątróbka, to jest w granicach 20 gramów. To sobie zapamiętajcie, bo to będziecie już potem mieli. Gdzieś tam się wam zakoduje. Co do tego kotlecika pan doktor daje. Czyli najczęściej na obiad zawsze zjadam. Najczęściej jest to kotlet z karkówki panierowany w jajku, kawałek pieczonych żeberek czy gotowanej, peklowanej golonki. Mamy do wyboru, prawda? Czyli mięsko. Do tego, czyli do tego mięska, nie? Różnego typu. Takiego, albo takiego, albo takiego. Pan doktor do tego zjada jeden ziemniak. Jeden ziemniak to jest 100 gramowy, mniej więcej 100-120 gramów. On ma w granicach 15 gramów węglowodanów skrobiowych. Czyli ziemniak wielkości pięści. To już macie warzywa. To jeszcze jest troszeczkę mało tych warzyw dla was, nie? Ale mniej więcej to już macie ziemniaka tutaj wsadzonego. Czyli macie tego jednego ziemniaka usmażonego na smalcu lub ugotowanego, czyli smażycie z tego albo frytki, albo te plasterki, albo te talarki takie na smalcu, albo gotujecie tego ziemniaka i po ugotowaniu pan doktor daje gotowanego, rozciera z łyżeczką tłuszczu. Ubity ziemniak w formie puree z tłuszczem, nie? I do tego pan doktor dokłada jakąś uduszoną w maśle jarzynę.
Czyli mamy tego ziemniaka jako jarzynę i do tego dodatkowo dołożone jest, żebyśmy mieli garść warzyw, prawda? Tu pan doktor podaje uduszonych jarzyn lub zamiast uduszonych do ziemniaka lub dwie łyżki kiszonej kapusty. Czyli dalej mamy, tu mamy ziemniaka, a tu mamy kiszoną kapustę, dwie łyżki. Więc mamy tutaj, prawda? Jak dołożymy jakąś sałatkę, jak dołożymy ogórka kiszonego, tego się w ogóle nie liczy. Ogórka kiszonego nie liczymy, węglowodanów tam prawie nie ma. Czy pomidora nawet dołożymy, obsmażonego nawet, uduszonego w maśle. Tyle warzywek. Co dalej mamy? Pan doktor pisze dalej. Dwie łyżki kiszonej kapusty ugotowanej z kawałkiem, ugotowanej, ta kapusta ugotowana z kawałkiem boczku wędzonego. No to wiadomo. Pan doktor pisze dalej. Jem mięso bardzo miękkie, gdyż wówczas organizm może oszczędzić energię na trawieniu. I teraz na deser, to jest deserokolacja, to od siebie dodaję, na deser najczęściej mały kawałek sernika upieczonego według przepisu z mojej książki Dieta Optymalna. Tam znajdziecie przepis. Ja należę do osobników, którzy niestety bardzo lubią serniki, bardzo lubią śmietany, ale niestety ja tego nie mogę jadać. Mam jakiś defekt i ten defekt został najpierw przypuszczalnie, było przypuszczenie od pana Tomasza, że coś jest tutaj u mnie z tymi mlecznymi, a potem potwierdzenie w Akademii Zdrowia, że rzeczywiście mam defekt genetyczny, być może inny, może się to naprawi, a może nie, bo może do końca życia nie będę mógł jeść tych serników. Chociaż ja bym to po prostu, wiecie, połknął. Więc pan doktor, nie, nagrywam właśnie jeszcze. Ale to nic, za chwilkę kończę. Na deser najczęściej mały kawałek sernika upieczonego według przepisu z mojej książki Dieta Optymalna. Wieczorem po zachodzie słońca wypijam codziennie około 100 gramów wina wytrawnego lub mały kieliszek koniaku. Czasem zjadam pół porcji około 50 gramów lodów cytrynowych, kawowych lub kakaowych, wykonanych według przepisu zawartego w mojej książce. Pół porcji lodów to zaledwie 4 do 5 gramów węglowodanów. Przepis lodów z książki, w książce kucharskiej, w tej 700, ta biała z 700 przepisami, nie mylić z książką kucharską dwóch pań autorek, bo to nie ma jedno z drugim nic wspólnego. Mówię o książce kucharskiej autorstwa pana doktora Jana Kwaśniewskiego, która była przygotowana przez rodzinę pana doktora. Testowana, przygotowywana przez panią Anią, czyli przez Synową pana doktora, razem z Tomaszem Kwaśniewskim. I do tego jeszcze była chyba pani doktorowa. Także to była praca rodzinna. Tam to wszystko znajdziecie. Gdy w ciągu dnia zjadam zbyt mało węglowodanów, pisze pan doktor, organizm sam potrafi o tym przypomnieć, pojawia się chęć zjedzenia czegoś słodkiego. I co wtedy się dzieje? Tym czymś są najczęściej 2 albo 3 śliwki w czekoladzie, ale nie te w papierkach, a te kupowane na wagę, pakowane w kartonach po 1,5 lub 2 kilogramy, gdyż są po prostu tańsze. I tyle. Słuchajcie, kończę i na mnie już czas, bo rano pobudka, wcześnie rano, jak słyszeliście. Koniec dzisiejszego nagrania, siły wyższe. Siły wyższe nagranie jest aż za długie, ale zanim ono się wrzuci, zanim ono się wgra, u Was będzie już świeże, piękne południe. Życzę Wam pięknego popołudnia. Pamiętajcie, książka, czytacie, uczycie się żywienia optymalnego, a potem obserwujecie, co dzieje się z Waszym życiem. A potem w razie czego, jak Wam się coś fajnego podzieje, wpiszcie tam pod filmem moim jednym, drugim, czy Wam pomogło, czy Wam coś przeszkodziło, czy Piwowarczyk w ogóle mylisz się i rozminąłeś się z prawdą. Dużo dobrego. Dziękuję Wam bardzo za tą chwilę uwagi i do następnego razu.